Komentarz Dziennika Gazety Prawnej.
Już ponad osiemdziesiąt procent gmin przyjęło stosowne uchwały, w których określiło stawki za wywóz śmieci po pierwszego lipca. Ale wbrew pozorom do śmieciowej rewolucji jeszcze daleka droga. Przyjąć uchwałę jest stosunkowo łatwo, gorzej gdy w cały proces trzeba zaangażować mieszkańców. Ci w wyznaczonym przez gminę terminie muszą złożyć deklarację w urzędzie, w której określą wysokość stawki, jaką będą ponosić po pierwszego lipca. Jak już wiemy, zbieranie tych deklaracji idzie gminom bardzo średnio. Z jednej strony jest to wynik marnej polityki informacyjnej samorządów, a z drugiej jest to po prostu nasze przyzwyczajenie do robienia wielu rzeczy na ostatnią chwilę. Samo zebranie deklaracji, jeżeli już nastąpi, to jednak nie wszystko. Do rozstrzygnięcia są jeszcze przetargi na wywóz śmieci. Można spodziewać się zaostrzonej walki firm i irracjonalnych ofert, zwłaszcza że głównym kryterium, którym będą kierować się gminy przy wyborze takiej firmy, będzie po prostu cena. Nie ma więc gwarancji, że system będzie sprawny i ruszy w terminie. Wtedy może się okazać, że za cały system zapłacimy podwójnie. Z jednej strony będziemy dopłacać do systemu, który będzie po prostu niesprawny, a z drugiej strony przyjdzie do nas Komisja Europejska, która nałoży na nas dotkliwe sankcje.